Panie Edziu, to standardowo, jak dzisiaj będzie?
Ja tak liczę na, niech będzie trzy zero, a może być więcej.
A kto strzeli?
Kali, Kali, co tu jeszcze? Dziara może. Dziara i Kali może.
Hop, hop. Tak jest, tak jest. Dawaj. Hop, hop, hop. dziesięć sekund zostało. Dawaj, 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 jest piłka kolejna. Hop, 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 hop. Nic się nie dzieje, końcóweczka. Trzy pasy. Raz, dwa, trzy. Czas. Żeby nas nic nie zaskoczyło, przygotowany od pierwszej piłki. Zarządzamy meczem. Swoje warunki od razu. Od początku mocno, bardzo mocno. Powiedziała, czym szybciej, lepiej wejdziemy w mecz. Zawsze liczby, liczby nam to potwierdzają. Zdecydowanie lepiej, łatwiej się to wszystko kończy. Dawaj, dawaj, nasze cele są tam na tablicy. Dzisiaj robimy pierwszy krok w kierunku tych celów. Nawroci głośno. Zaczynamy, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj!
Żółty lub niebieski. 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 Spadnie sobie na ziemię, nie? Piłeczkę, czy chcesz sam grać? Piłeczkę. I dostajecie? No proszę, dobrego meczu, panowie.
Mój wynik się powtórzył, trzy zero, powiedziałem i trzy zero jest.
W tym momencie sędzia główny kończy to spotkanie. Notecianka Pakość przegrywa z Świecie zero do trzech.
Gratuluję panowie awansu do kolejnej rundy, gratuluję gry na zero z tyłu, to jest bardzo ważne. Gratuluję pierwszej wygranej w tym roku. Co do meczu, no nie chciał wpaść, takie mecze też się zdarzają, ale szacunek, że, że i tak skończyło się trzy zero i że spokojnie sobie to zwycięstwo dowieźliśmy, może na takiej oszczędnej baterii troszeczkę co niektórzy. Szkoda, że nie szybciej takie trzy zero, żeby można było jeszcze więcej zmian zrobić i odpocząć przed, przed meczem. I od razu apel, jesteśmy dopiero w połowie mikrocyklu. Jutro trenujemy i dopiero w piątek zaczyna się, że tak powiem, wisienka na torcie, czyli trzy punkty w Świnoujściu. Dziękuję bardzo. Dawaj Jeziu, krzyknij, bo wygraliśmy mecz!
To wygramy! Da! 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 A wieczorem! A wieczorem! To wygramy! Da! Da! Da!
Plan na to spotkanie był taki, żeby przede wszystkim zneutralizować W D, jeżeli chodzi o grę w środku pola. Staraliśmy się ten środek pola zagęścić. Pierwsza połowa, można powiedzieć, no, po naszej myśli plan był realizowany, choć no, W D A stworzyła też dwie, trzy albo trzy sytuacje, z których mogła też się pokusić o zdobycie bramek w tej pierwszej połowie. Na szczęście nasz bramkarz tam stał na posterunku, jak i obrońcy. No my w pierwszej połowie żeśmy generalnie może nie stworzyli żadnej ciekawej sytuacji bramkowej. Także do przerwy plan generalnie zrealizowany. No po przerwie, choć już w pierwszej połowie było też sporo stałych fragmentów gry, czyli rzutów rożnych, których W D A stwarzała spore zagrożenie. No i w drugiej połowie niestety jeden z tych rzutów rożnych przy-, przyniósł im bramkę na jeden zero. No z biegiem czasu wiadomo, że trzeba było coś zmienić w naszej grze. Przeszliśmy na inny system gry, chcia-, chcąc odrobić wynik spotkania. Mieliśmy nawet ku temu jedną sytuację. Przemek Swojniuk dobrze zabrał się z akcją. Ograł bodajże dwóch czy trzech zawodników W D, oddał strzał z dystansu, ale niestety piłka tam minimalnie minęła bramkę W D i niestety nie udało się bramki wyrównującej zdobyć. Później z biegiem czasu no, troszeczkę więcej przestrzeni już goście mieli do tego, żeby swoje akcje kreować. I można powiedzieć, że nas skuli na dwa zero, a na trzy zero to generalnie no, praktycznie dobili. Dobili nas tą szybką akcją, kon-, kontratakiem i zasłużenie wygrali trzy zero.
No to, że tak długo utrzymywał się wynik bezbramkowy, na pewno w pewnym stopniu zależało od cech wolicjonalnych, które w waszej drużynie były dzisiaj na naprawdę wysokim poziomie. No bo mam wrażenie, że to było, było wielkie święto dla całego tutaj regionu, tutaj dla mm, społeczności w Pakości, starcie z trzecioligowcem, no i na pewno zawodnicy chcieli się dobrze pokazać. Czy jak tutaj pan musiał motywować swój zespół i czy w ogóle było to konieczne, patrząc na to, że grali jednak z wyżej notowanym rywalem i chcieli się pokazać?
Na pewno troszeczkę motywacji było z mojej strony, tym bardziej, że w sobotę mieliśmy sparring, graliśmy w Aleksandrowie Kujawskim. Było to nasza, była to nasza pierwsza wizyta na naturalnej nawierzchni w tą sobotę. Gdzieś tam było to może i widać w tym spotkaniu, że nie jesteśmy obyci jeszcze z naturalną murawą, bo wiadomo, że okres zimowy jest taki, że trenuje się i na tych orlikach, na sztucznych murawach i się gra na sztucznej murawie. Ponieśliśmy tam, można powiedzieć, sromotną porażkę, bo przegraliśmy osiem zero, więc mierząc się z zespołem, który jest w wyższej lidze, aniżeli są Orlęta, to tym bardziej trzeba było gdzieś szukać inspiracji, motywacji do tego, żeby o tamtym spotkaniu zapomnieć i stawić w miarę Czoła tutaj gościom z, trzecie, z trzecioligowego podwórka. Bo wiadomo, że nie będzie takich rywali w naszej lidze, jak, jakim dzisiaj była Wda, więc do tego meczu trzeba było po prostu podejść no, zupełnie inaczej. Myślę, że w lidze tak nie będziemy grali, raczej tak chyba nie będziemy grali, aczkolwiek no, był to jakiś tam, powiedzmy, sprawdzian, test do tego, żeby gdzieś w tym systemie móc spróbować to na przykład w meczach ligowych.
Dobrze, bardzo trenerze dziękuję i życzymy powodzenia w meczach ligowych.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Specyfika meczu bardzo gdzieś tam narzuciła ten obraz w pierwszej połowie. Bardzo niska obrona od pierwszej minuty tak naprawdę zespołu Pakości. Coś, na co niestety nie mamy wpływu, ale z czym się liczyliśmy, czyli słabsze boisko plus piłka i, i to wszystko gdzieś tam się złożyło, że ten obraz gry takiej szarpanej, przerywanej i, i skończonej wynikiem zero zero w pierwszej połowie. Aczkolwiek no, na pewno zadowolenie nie było, bo nie było bramki. Gdybyśmy strzelili na jeden zero, dwa zero, czym szybciej, tym ten mecz szybciej by się rozwiązał i, i, i ten plan, który mieliśmy gdzieś tam z oszczędzaniem troszeczkę bardziej sił, moglibyśmy wdrożyć, ale w konsekwencji wygrywamy trzy zero, e, jesteśmy zdrowi, nie tracimy bramki, jesteśmy e, kolejną rundę, rundę dalej, więc no, jesteśmy zadowoleni.
Jak dzisiejszy mecz można odbierać pod kątem szkoleniowym? Jak wiemy, teraz w sobotę rywalizacja z Flotą Świnoujście. Dzisiaj musieliście się bardzo długo mierzyć jednak z niską obroną rywali. Czy w lidze można spodziewać się czegoś podobnego nawet w najbliższym spotkaniu?
Prawdopodobnie gdzieś tam jesteśmy też już po pierwszych analizach, nie ukrywam, że ten mecz traktowaliśmy delikatnie jako przygotowanie pewnych elementów pod, pod flotę, bo też tak mikrocykl ułożyliśmy, że traktowaliśmy to jako jednostkę treningową, w której nad, nad którymi nad niektórymi fazami gry w tym meczu po prostu pracowaliśmy i przygotowywaliśmy już się pod następny, następny mecz ligowy. No i było ich sporo, bo, bo, bo chociażby stałe fragmenty gry do, do pierwszej połowy, w pierwszej połowie samej trzynaście rzutów rożnych, zapewne w drugiej zaraz te statystyki do mnie dopiero spłyną, podejrzewam, że ponad dwadzieścia stałych fragmentów gry, więc myślę, że to było lepsze środowisko niż, niż sam trening, bo, bo wykonać dwadzieścia stałych fragmentów gry w treningu e, bez przeciwnika, bądź, bądź z przeciwnikiem tutaj takim biernym, a w realiach meczowych, no to na pewno, na pewno na plus. W zeszłym roku na tym samym etapie rozgrywek wygraliśmy dopiero po dogrywce z zespołem A-klasowym, więc jakby puchar pokazał nam, że, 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 że czasem trzeba się naprawdę bardzo mocno spiąć na każdego rywala. No i dzisiaj też były momenty, że po prostu trzeba było tą determinacją, taką troszeczkę bardziej wolą niż samym pomysłem, planem, taktyką tą piłkę wcisnąć do bramki i tak naprawdę te dwie pierwsze bramki tak wyglądały, że my tą piłkę wcisnęliśmy, bo tych sytuacji było po prostu mnóstwo.
Dwie bramki zdobyte dzisiaj przez napastników, dwóch napastników zdobywało bramki, dwie bramki Jaya Skulskiego, dwie bramki Michała Kality, więc no, z dyspozycji napastników przed kolejnym meczem ligowym chyba może być pan zadowolony.
Dwie bramki Jaya i jedna Kaliego, jeśli dobrze, jeśli dobrze, dobrze liczę. No jestem zadowolony. Michał też nie bez powodu grał w tym meczu. Eee, chcemy podtrzymywać tą jego, jego serię zdobywania bramek, eee, bo w tym, w tym roku strzela tak naprawdę w każdym spotkaniu poza jednym sparingiem, więc chcemy to wykorzystać. Jak napastnik strzela, to wszyscy są zadowoleni, więc cieszę się, że strzelił. Eee, jeśli chodzi o Jaya, taka sama sytuacja. Nie grał w pierwszym składzie w ostatniej kolejce ligowej, więc ten mecz był dla niego bardzo istotny. E, oczywiście to też nie daje mu teraz gwarancji, że on w sobotę, w sobotę wyjdzie w pierwszym składzie, ponieważ strzelił dwie bramki, ale na pewno tę drogę sobie przybliżył, o czym wiedział, bo, bo taką rozmowę też odbyliśmy już wczoraj.
Bardzo dziękuję panie trenerze za tą rozmowę i gratuluję jeszcze raz awansu do ćwierćfinału.
Dziękuję bardzo.